Ziemia już dawno przestała być samotną planetą. W X V wieku ludzkość osiągnęła status międzygwiezdnej cywilizacji, nie zdominowanej liczebnością czy technologią, ale determinacją. Federacja Teren, jak się teraz nazywała, była młoda i uważana za drugorzędną siłę wśród gigantów kosmosu. Jednak miała coś, czego brakowało starym imperiom – nieprzewidywalność. W układzie Erydan Beta, na granicy przestrzeni kontrolowanej przez obce Imperium Talkiri, miała miejsce nietypowa anomalia. Sondy Federacji zarejestrowały wzrost promieniowania tachyonowego, zjawiska związanego z eksperymentalnymi technologiami napędu lub ukryciem dużych obiektów. Komandor Lie Varga, oficer zwiadu Floty Cienia, została wysłana na miejsce wraz z jednostką szpiegowską Nocny Szept. Statek nie był uzbrojony ciężko, ale jego systemy maskujące i zaawansowane sensory czyniły go idealnym narzędziem do operacji poza granicami prawa galaktycznego. Celem misji nie była walka, a odkrycie, co dzieje się w strefie, gdzie żadna ze znanych ras nie powinna prowadzić operacji wojskowych. Mamy echo, pasywny sygnał polaryzacyjny. Coś dużego przesuwa się po orbicie czwartej planety, zameldował oficer techniczny, porucznik Saren. Varga nachyliła się nad konsolą. Analiza wykazała obecność nieznanego obiektu o strukturze odpowiadającej stacji bojowej klasy S T R N. Takie konstrukcje należały do starych imperiów i nie miały prawa być tak blisko terytorium ludzi. Zidentyfikuj oznaczenia. Szukaj śladów Talkiri lub Wojani, poleciła. Po chwili na ekranie pojawił się symbol, skrzyżowane łuki nad czarnym słońcem. Varga zamarła. To nie należało do żadnego znanego imperium. Ten symbol był uznawany za legendę wśród zwiadowców, znak cienia, tajnej frakcji manipulującej wydarzeniami w galaktyce od setek lat. Nikt nigdy nie udowodnił ich istnienia. Aż do teraz. To pułapka? Zapytała Saren. Nie, odpowiedziała cicho Varga. To ostrzeżenie. W tym samym czasie, na drugiej stronie galaktyki, Rada Talkiri zebrała się w pałacu w systemie Teras. Przechwycone dane wskazywały na ruchy ludzkiej floty w sektorze neutralnym. Lord Otahakor, stary i potężny strateg, patrzył na holograficzną mapę z niepokojem. Ludzie grzebią tam, gdzie nie powinni, powiedział do zgromadzonych. Cień się budzi. Kiedy rada rozeszła się w milczeniu, tylko jedna postać została w sali, młoda ambasador Uwena, pół człowiek, pół Talkiri. Miała tajną misję od innego mocodawcy. Jej oczy rozbłysły złowieszczym światłem. Wreszcie szepnęła do siebie.
Czas się wypełnia. Na pokładzie Nocnego Szeptu sytuacja uległa pogorszeniu. Systemy pokładowe wykryły ukryty sygnał nadawany z powierzchni pobliskiego księżyca. Przechwycony fragment transmisji brzmiał: Projekt Harfa, aktywacja opóźniona. Klucz ludzki niepotwierdzony. Protokół Graal inicjowany. Varga wstrzymała oddech. Projekt Harfa był teoretycznym superbroniem opartym na manipulacji czasoprzestrzenią, zbyt niebezpiecznym, by mógł istnieć naprawdę. A jednak ktoś próbował go uruchomić. Wycofać się? Zapytał porucznik Saren. Nie. Musimy się dowiedzieć więcej. To nie jest tylko tajna operacja. To może być początek wojny, o której nikt nie powinien się dowiedzieć. W jej głowie zrodziła się jeszcze jedna myśl. Jeśli projekt Harfa naprawdę istnieje, to Ziemia nie jest już tylko graczem. Stała się kluczem. Nocny szept dryfował na granicy pola grawitacyjnego księżyca Elan sześć, ukrywając się w cieniu jego złodowadziałej powierzchni. Cisza panująca na mostku była ciężka, nie z powodu wrogów, ale dlatego, że załoga miała świadomość, że coś właśnie się zaczęło. Coś, co zmieni układ sił w galaktyce. Komandor Lie Varga analizowała ostatnią transmisję z niepokojem. Projekt Harfa. Klucz ludzki. Te słowa były jak zły omen. O spróbuj ponownie przechwycić sygnał. Zwiększ czułość filtrów na wzorce modulacyjne klasy Archo, poleciła. Porucznik Saren pracował w ciszy. Jego palce śmigały po interfejsie, jakby walczył z czasem. Po chwili odezwał się. Mamy zakodowaną sekwencję danych. Wewnątrz znajduje się coś dziwnego. To nie są informacje, to aktywny program. Próbował się zintegrować z naszym systemem. Varga zamarła. Odizolować. Zamknąć w buforze klasy Omega. Obserwowała, jak na ekranie pulsuje sekwencja symboli, zmieniająca się zbyt szybko, by ją zrozumieć. Jednak jedna rzecz przykuła jej uwagę. W kodzie błysnął fragment znany tylko nielicznym, znak projektu Graal. Nie był to projekt militarny. Przynajmniej nie w tradycyjnym sensie. Graal był inicjatywą badawczą sprzed ponad stu lat, której celem było odkrycie pierwotnego języka materii, sposobu, w jaki sama rzeczywistość mogła zostać zakodowana, zmieniona, przepisana. Program przerwano rzekomo z powodu katastrofalnych rezultatów testów, ale ktoś go reaktywował. Tymczasem na Ziemi, głęboko pod powierzchnią Nowego Santiago, w podziemnym kompleksie Federacji, doktor Elias Rouge siedział przed wielkim ekranem pokrytym warstwami kodu i starożytnych symboli. Otrzymał zakodowaną transmisję, nieoficjalną, oznaczoną jako zerowy priorytet.
To oznaczało jedno: pochodziła z nocnego szeptu i była uznana za potencjalnie egzystencjalną dla Federacji. To niemożliwe, przecinek, mruknął sam do siebie. Ten wzór nie tylko się powtarza, on rezonuje. Za jego plecami pojawiła się sylwetka. Dyrektor wywiadu Federacji, admirał Talia Nowyk, miała chłodne, niemal mechaniczne spojrzenie. Czy to prawdziwe? Tak. I jeśli to, co sugeruje ten kod, jest choćby w połowie prawdą. Projekt Harfa został zaprojektowany przez coś więcej niż ludzi. To współpraca człowieków i kogoś jeszcze. Kogo? Zapytała. Rouge spojrzał na nią ponuro. Cień. I to znaczy, że jesteśmy tylko jednym trybem w znacznie większej machinie. Na Elan sześć komandor Varga zadecydowała o desancie. Mały oddział zwiadowczy miał za zadanie zbadać źródło sygnału. Wylądowali w ciszy. Ich skafandry maskujące stapiały się z lodowym terenem Księżyca. W centrum krateru znajdowała się struktura, niepasująca do niczego znanego. Półprzezroczysta, niemal eteryczna, zdawała się pulsować zgodnie z rytmem serc ludzi stojących przed nią. To wygląda jak żywa architektura, szepnęła sierżant Akemi, obserwując obiekt z niedowierzaniem. Gdy Varga zbliżyła się do drzwi wejściowych, usłyszała szept. Nie z zewnątrz. W głowie. Ty jesteś kluczem. Zamarła. Powtórzyć transmisję, rozkazała przez radio, ale nikogo nie usłyszała. Tylko echo. W tej chwili drzwi się otworzyły. I wtedy struktura odpowiedziała. W tym samym momencie na orbicie Księżyca pojawił się nowy sygnał, niezarejestrowany wcześniej, zamaskowany do granic możliwości. Statek w kształcie czarnego wrzeciona, styl nieznany. Jego obecność wywołała alarm we wszystkich systemach nocnego szeptu. Statek cienia, powiedział porucznik Saren z bladą twarzą. Oni wiedzą, że tu jesteśmy. W przestrzeni pojawił się nowy komunikat. Nie zawierał słów. Tylko jedno zdanie zakodowane w pulsie. Ziemia została wybrana. Czas decyzji się zbliża. Cisza wewnątrz konstrukcji na Elan sześć nie przypominała zwykłego braku dźwięku. Była gęsta, ciężka, niemal świadoma. Ściany pulsowały bladym światłem, zmieniając się wraz z każdym krokiem komandor Lie Vargi. Jej drużyna pozostała przy wejściu, tylko ona mogła przejść przez próg. To nie była technologia, którą znała Federacja, ani żadna z potęg galaktyki. To było coś starszego, starszego niż pamięć. W centrum sali znajdował się monolit. Ciemny, gładki, a jednak pokryty wzorami przypominającymi zarówno język ludzki, jak i coś bardziej pierwotnego. Systemy pokładowe, czy mnie słyszycie?
Zapytała, aktywując łącze. Brak odpowiedzi. Wtedy monolit rozbłysł, a w głowie Vargi odezwał się głos. Nie był ludzki. Nie był też sztuczny. Biologiczna forma rozpoznana. Ludzki genom stabilny. Dostęp przyznany. Z każdą sekundą otaczały ją obrazy, nierealne, a wspomnienia, ale nie jej. Wizje planet spopielonych przez wojny, gwiazd wygaszanych w celach eksperymentalnych, istot żyjących poza czasem. I ludzi, zwykłych ludzi, walczących z siłami, które istniały od miliardów lat. Harfa to most. Graal to kod. Ludzkość to język. Komandor osunęła się na kolana, dusząc się od nadmiaru informacji. W jej umyśle zaczęły się układać wzory, które nie istniały wcześniej. Ktoś lub coś chciał, by je zrozumiała. Tymczasem nocny szept znalazł się w sytuacji krytycznej. Statek cienia zbliżył się na dystans taktyczny, ale nie otwierał ognia. Po prostu obserwował. Porucznik Saryn odebrał coś więcej niż sygnał. Był to przekaz bezpośredni, nie przez falę, mentalna transmisja. Coś próbuje się ze mną połączyć, wyjąkał, chwytając się za głowę. To nie język, to rozkaz. Na ekranie pojawił się hologram. Postać zamaskowana, odziana w płaszcz utworzony z cienia i światła. Twarz ukryta, głos zdeformowany przez tysiąclecia języków. Wy przekroczyliście próg. Harfa się stroi. Czas cieni nadchodzi. Ziemia musi wybrać opór czy zrozumienie. Sygnał zgasł. Systemy statku zaczęły działać z opóźnieniem. Sztuczna inteligencja pokładowa zarejestrowała wewnętrzne przekształcenia danych. Kod Graal samoczynnie wszedł w strukturę oprogramowania, jakby czekał na moment aktywacji. To nie jest tylko informacja, wyszeptał technik pokładowy. To żyje. Na ziemi doktor Elias Rouge został wezwany na posiedzenie Rady Strategicznej Federacji. Dane z Elan sześć były jednoznaczne. Aktywacja Harfy rozpoczęła proces, którego nie dało się zatrzymać. Jeśli Harfa zostanie w pełni aktywowana, tłumaczył, może przepisać fizykę na lokalną skalę. Zmienić prawa rzeczywistości w promieniu lat świetlnych. To broń, ale też narzędzie tworzenia. Kto ją zbudował? Zapytał jeden z admirałów. Nie wiemy. Może cienie, a może tylko ją pilnują. Talia Nowak patrzyła na ekrany bez słowa. Potem zwróciła się do Rausza. Co to znaczy, że człowiek jest kluczem? On odpowiedział spokojnie, z pewną dozą lęku w głosie. U nasze D N A zawiera strukturę zgodną z kodem Graal. Jakby ktoś nas zaprojektował jako medium. Ludzie to nie przypadek. To wybór.
W ruinach Elan sześć komandor Varga otworzyła oczy. W dłoni trzymała fragment monolitu, który oderwał się samoistnie i przemienił w pulsujący artefakt. Gdy tylko przekroczyła próg konstrukcji z powrotem, sygnały komunikacyjne wróciły. Saren wybiegł jej naprzeciw. Mamy problem. Statek cienia wysłał coś jeszcze. Co? Porucznik podał jej dane. Na ekranie ukazała się trajektoria, pięć podobnych struktur jak ta na Elan sześć. Wszystkie aktywują się jednocześnie. Jedna z nich znajdowała się na Ziemi. Na Ziemi, w centrum kontroli Federacji, atmosfera była napięta do granic możliwości. Informacje o aktywacji struktur rozsianych po galaktyce wstrząsnęły nie tylko politycznymi elitami, ale też naukowcami i wojskowymi. Doktor Elias Rouge, nie mogąc opanować emocji, przemawiał przed Radą Obrony. Te artefakty są fragmentami starożytnej technologii, ale nie znamy ich pełnego potencjału. To może być najpotężniejsza broń, albo najważniejsze narzędzie ewolucji, jakie kiedykolwiek stworzyły istoty inteligentne. Admirał Taliano Uwyk, znana z bezkompromisowej postawy, przerwała. A jeśli to pułapka? Jeśli cienie chcą wykorzystać to, by przejąć kontrolę nad naszą rzeczywistością? Możliwe, zgodził się Rouge. Ale wtedy pytanie brzmi, dlaczego Ziemia jest centrum? Co takiego mamy, czego nie mają inni? Tymczasem komandor Lie Varga i jej zespół wrócili na Ziemię z fragmentem artefaktu. W trakcie lotu Varga analizowała dane. Artefakt wydawał się reagować na obecność ludzkiego dna, jakby próbował się połączyć, rozmawiać. Podczas spotkania w gabinecie admirał Nołówek, komandor przekazała kluczową obserwację. Projekt Harfa to nie tylko broń. To interfejs. My jesteśmy jego elementem. Wszystkich zaniepokoiła ta deklaracja. Jeśli jesteśmy interfejsem, dodała Varga, to każdy z nas może stać się kluczem do odblokowania albo zniszczenia. Tymczasem w cieniu, daleko poza oficjalnymi granicami Federacji, tajemnicza postać obserwowała hologram Układu Słonecznego. Była to Uwena, ambasador Talkiwi, której misja stała się jasna – zabezpieczyć Ziemię przed zniszczeniem, ale także zdobyć artefakt dla własnych celów. I ludzkość nie jest gotowa, mruknęła. Ale cienie już nie pozwolą odejść. W głębokim kosmosie statek cienia przygotowywał się do kolejnego ruchu. Szturmowiec w czarnym pancerzu, zwany Kadelem, stał na mostku. Jego oczy błyszczały lodowatym blaskiem, gdy patrzył na transmisję z Elan sześć. Wszystkie punkty aktywacji są gotowe, zgłosił. Ziemia jest kluczem, ale też zapalnikiem.
Włącz protokół Graal przecinek, rozkazał jego przełożony. Głos w głośniku był metaliczny, bez emocji. W międzyczasie, na Ziemi, doktor Rouge badał artefakt pod mikroskopem kwantowym. Nagle artefakt rozbłysł i przesłał mu wizję, wspomnienie starożytnej cywilizacji, która stworzyła Graal. To był eksperyment na skalę kosmiczną, szepnął. Próba połączenia świadomości, materii i czasu. Wizja ukazała konflikt między stworzycielami, którzy widzieli, że ich dzieło może doprowadzić do zagłady albo transcendencji. Rouge zrozumiał jedno: przyszłość galaktyki zależy od decyzji ludzi. Lie Varga spojrzała w gwiazdy z mostku nocnego szeptu. To nie jest tylko walka o przetrwanie. To walka o to, kim jesteśmy. I z tą myślą przygotowywała się do bitwy, która zaczęła się dawno temu, ale dopiero teraz ujawniła swoje prawdziwe oblicze. W samym sercu galaktyki, między gwiezdnymi imperiami, napięcie osiągnęło punkt krytyczny. Na Ziemi Federacja Teren stała w obliczu decyzji, która mogła albo wynieść ludzkość na nowy poziom, albo pogrążyć ją w chaosie. Komandor Lie Varga, uzbrojona w nową wiedzę i artefakt, stała przed Radą Obrony, gotowa przedstawić plan. Musimy zrozumieć, że harfa to nie broń do unicestwienia, mówiła. To narzędzie, które reaguje na naszą świadomość. Jeśli nauczymy się ją kontrolować, możemy stać się strażnikami rzeczywistości. Część Rady była sceptyczna. Zwolennicy twardej linii, na czele z admirałem Nowik, domagali się przygotowania floty do obrony i ataku. Nie mamy czasu na naukowe eksperymenty, mówiła surowo. Cienie już nas otaczają. Jeśli nie odpowiemy siłą, zostaniemy zniszczeni. Lia podniosła artefakt, który delikatnie pulsował światłem. Jest sposób, by zrozumieć i powstrzymać cienie, ale musimy działać razem, nauka, wojskowi i wszyscy ludzie. Tymczasem w cieniu kosmosu, Kadel, szturmowiec cienia, przygotowywał się do ofensywy. Przejęcie kontroli nad projektem Harfa to pierwszy krok, mówił do swojego dowódcy. Ale jeśli Ziemia się opiera, rozpali to wojnę, jakiej galaktyka nie widziała od tysięcy lat. Dowódca skinął głową. Jego głos przypominał metaliczne echo. Zniszczenie lub dominacja. Nie ma już trzeciej drogi. W laboratorium na Ziemi doktor Rouge pracował nieprzerwanie, analizując artefakt. Nagle doszło do nieoczekiwanego zdarzenia. Artefakt zesynchronizował się z D N A Rausza, tworząc falę energetyczną, która objęła cały budynek. Gejas, co się dzieje?
Zapytała zaniepokojona asystentka. To jak aktywacja, ale nie wiem, czy na dobre, czy na złe. Na orbicie Elan sześć komandor Varga i jej zespół usłyszeli nadchodzący sygnał alarmowy. Statek cienia wszedł w przestrzeń planety. Przygotujcie się do obrony, rozkazała. Nie możemy pozwolić, by to wszystko poszło na marne. Rozpoczęła się bitwa, której skutki miały zmienić bieg historii. Statki Federacji, choć technologicznie starsze, wykorzystywały nowo zdobyte informacje o projekcie Harfa, zmieniając zasady walki. Pole bitwy zaczęło się przełamywać między klasyczną taktyką a manipulacją czasoprzestrzenią. W centrum konfliktu, między blaskiem eksplozji a ciszą rozwarstwienia rzeczywistości, Lie zobaczyła coś, czego się nie spodziewała, ukrytą wiadomość od twórców Graal, zawierającą wskazówki, jak zakończyć konflikt. I nie chodzi o zwycięstwo, szepnęła. Chodzi o wybór, którego jeszcze nie rozumiemy. W odległym punkcie galaktyki ambasador Uwena przygotowywała własny ruch. Wiedziała, że wynik walki na Ziemi może zadecydować o przyszłości całej cywilizacji Talkiri. Cienie już nie cofają się przed niczym, powiedziała cicho. A my musimy podjąć decyzję, stać po stronie światła, czy po stronie mroku. Przestrzeń wokół Ziemi zadrżała od energii, która emanowała z aktywowanych artefaktów rozmieszczonych po całej galaktyce. Ten moment miał być przełomowy, początek nowej ery, albo kres wszystkiego, co znane. Komandor Lie Varga stała na mostku Nocnego Szeptu, trzymając artefakt Harfy, który teraz świecił intensywnie, jakby był żywym sercem całego systemu. To nie jest tylko broń. To wybór, mówiła do zgromadzonych. Wybór między dominacją a współistnieniem. Flota Federacji i statki sprzymierzonej koalicji przygotowywały się do ostatecznej bitwy ze statkiem cienia, symbolem tajemniczych sił, które przez wieki manipulowały galaktyką. Tymczasem Kadel, szturmowiec cienia, przemawiał do swojego dowódcy. Jeśli zniszczymy artefakty, galaktyka pogrąży się w chaosie. Jeśli jednak wykorzystamy harfę, przejmując kontrolę, stworzymy nowy porządek. Dowódca odpowiedział chłodno. Porządek na naszych warunkach. Nie pozwolimy na wybór innych. W sercu Ziemi doktor Ejas Rouge, zjednoczony z energią artefaktu, odkrył ostateczny klucz, sposób na synchronizację ludzkiej świadomości z kodem Graal. To nie tylko technologia, powiedział. To duchowa rewolucja. Jeśli ludzie się połączą, mogą stworzyć nową rzeczywistość, wolną od przymusu i przemocy.
Bitwa zaczęła się na orbicie Ziemi. Promienie energetyczne przecinały mrok kosmosu, statki ścierały się z siłą niewy, a czasoprzestrzeń falowała jak powierzchnia jeziora uderzona kamieniem. Komandor Varga uruchomiła artefakt Harfy. Jego blask objął całą flotę i w jednej chwili wszyscy poczuli niesamowite połączenie. Byli jednym umysłem, jednym sercem. Ziemia i reszta galaktyki zaczęły rezonować z ich energią. Kadel patrzył, jak jego statek i dowódca walczą z tym, czego nie rozumieją, potęgą ludzkiej jedności. Wtedy nastąpiło to, co nikt się nie spodziewał. Artefakt przemówił. I wszyscy jesteście częścią większego wzoru. Cień i światło, wojna i pokój, to tylko aspekty ewolucji. Teraz macie wybór, powstać ponad konflikt czy pogrążyć się w nim. Lia spojrzała na swoich ludzi, na wrogów, na całą galaktykę. To nasza decyzja, powiedziała. Nie wojna, nie dominacja. Przyszłość należy do tych, którzy wybiorą współistnienie. Szturmowiec Kadel, po długiej chwili milczenia, opuścił swój pancerz. Może to jest droga. Ambasador Uwena i reszta sprzymierzonych cywilizacji również podjęli decyzję porzucić dawne konflikty i zbudować nowy sojusz, oparty na wzajemnym szacunku i wspólnym celu. Galaktyka zaczęła się zmieniać. Ruiny, które kiedyś były symbolem wojny, stały się miejscem nauki i pokoju. Technologia Harfy przestała być narzędziem destrukcji, stała się mostem do przyszłości. Ludzkość, będąca kluczem do tego przełomu, wkroczyła na nową ścieżkę.